Oddział desantowy, proszę czekać. Trwa proces dekontaminacji.
W porządku, komandorze? Wyglądasz dość blado.
To ten cholerny szyfr. Ta Asari nieźle namieszała. I po co? Wciąż nie wiemy, gdzie można znaleźć ten głupi kanał. Co za bzdura.
Ten szyfr doprowadzi nas do kanału. Po prostu nie wiem jeszcze jak.
Ciągle pozostaje nam jeszcze jeden trop, komandorze. Ta Asari w systemie Artemis Tau, córka Benezji. Jest specjalistką od Protean, może będzie coś wiedzieć.
Nie martw się, wkrótce się nią zajmiemy. Załoga, rozejść się.
Przesłałem raporty z Feros, komandorze. Połączyć pana z Radą?
Przełącz ich, Joker.
Już łączę, komandorze.
Komandorze, Egzogeni powinno cię poinformować o Torianie. Zadanie byłoby wtedy znacznie prostsze.
Może wtedy zamiast niszczyć, można było spróbować go zabezpieczyć.
Nie rozumiem, po co badać tę istotę. Chyba tylko po to, by ją zabić.
Zabić. Wy ludzie uwielbiacie niszczyć rzeczy, których nie rozumiecie.
Torian nie był skomplikowany. Więził i zabijał niewinnych cywili.
Może tak jest lepiej. Przynajmniej udało się uratować kolonię.
Oczywiście, że się udało. Shepard zrobił wszystko, by uratować ludzką kolonię.
To, że jestem człowiekiem, nie ma tu nic do rzeczy. Oni mieli kłopoty.
Godne podziwu. Jednak widma muszą się czasami poświęcać. Mam nadzieję, że i was będzie stać na poświęcenie.
Do widzenia, komandorze. Czekamy na kolejny raport.